Cukier otacza nas ze wszystkich stron. Na półkach sklepowych coraz trudniej znaleźć produkty, które go nie zawierają. Mamy dodatki syropów glukozowych, mamy dodatki fruktozy, czy też tradycyjnej sacharozy. Tak duże spożycie węglowodanów prostych bardzo negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Sprzyja powstawaniu chorób cywilizacyjnych, może utrudniać funkcjonowanie naszego układu kostno-szkieletowego, powodować problemy ze stawami, czy po prostu obniżać naszą odporność. Ale to nie wszystko. Duże spożycie cukrów bardzo negatywnie wpływa na naszą sylwetkę. Może sprzyjać odkładaniu tkanki tłuszczowej i utrudniać budowanie masy mięśniowej. Jeżeli spożywamy porcję węglowodanów w sytuacji, kiedy nie mamy na to zapotrzebowania, mowa tu oczywiście o węglowodanach prostych, dochodzi do bardzo gwałtownego podniesienia poziomu cukru, ale ten poziom również bardzo szybko spada. Możemy czuć się ospali, możemy mieć napady wilczego głodu, możemy również czuć senność. Sytuacje, kiedy możemy sobie pozwolić na dość dużą ilość cukru, to przede wszystkim okres powysiłkowy, kiedy nasz organizm ma bardzo duże zapotrzebowanie na energię. Niewielką porcję warto również dodać do śniadania. Często nie zdajemy sobie jednak sprawy, w jakich produktach ten cukier się znajduje i jak dużo możemy go przez to spożywać. Okazuje się, że jedna szklanka popularnego napoju zawiera około sześciu do siedmiu łyżeczek cukru. To naprawdę ogromna ilość. Gdyby wziąć pod uwagę ilość cukru zawartą w całym opakowaniu tego napoju, czyli dwóch litrach, okaże się, że znajduje się tam około czterdziestu łyżeczek cukru. To naprawdę ogromna ilość, a przecież nieczęsto zdarza nam się wypić taki napój w ciągu dnia. Ale to również nie wszystko, nie tylko napoje. Mowa również o ciastach, o wszelkiego rodzaju batonach czy też słodyczach, ale również o sokach. Sokach, które reklamowane są jako soki stuprocentowe, soki owocowe. W takich produktach znajduje się naturalny cukier, cukier owocowy. Na nasz organizm wpływa on w sposób identyczny. I tak karton jeden litr soku owocowego zawiera około dwudziestu łyżeczek cukru. Niestety ów problem nie dotyczy wyłącznie produktów wysoko przetworzonych. Podobna sytuacja jest z owocami. Zawierają one naturalny cukier owocowy, który nasz organizm traktuje w identyczny sposób jak ten, który znajdziemy w cukierniczce. Problem ten dotyczy większości owoców, może za wyjątkiem owoców leśnych takich jak jeżyny, truskawki, borówki amerykańskie czy też jagody oraz niektórych cytrusów jak grejpfrut, cytryna czy też limonka. Wynika z tego bardzo jasno, że trudno zadbać o właściwe, niskie spożycie węglowodanów. Moja rada jest bardzo prosta. Jeżeli sięgacie po jakiś produkt w sklepie, zawsze zwracajcie uwagę na skład, szczególnie jeżeli jest to produkt wysokoenergetyczny. Czy nie zawiera dodatków glukozy, fruktozy czy też sacharozy. Do słodzenia polecam używanie stevii, ponieważ jest bezkaloryczna i zdrowa. Świetnie nadaje się również do wszelkiego rodzaju wypieków. Myślę, że tych kilka rad pomoże Wam w zadbaniu o właściwe spożycie węglowodanów i zadbaniu o Wasze zdrowie i sylwetkę. Pozdrawiam, cześć!